Suzy, jesteś gotowa? No to naciśnij przycisk. Zawsze jestem gotowa. No i gdzie jest mój smakołyk? Cierpliwości. Naciśnięcie tego przycisku oznacza, że wybrałaś ten zielony syrop.
Wow!
Usiądź wygodnie i częstuj się. Dlaczego wylewasz mi to na głowę? Mogłeś to zrobić delikatniej. Ale i tak dziękuję, syrop jest przepyszny. No właśnie, a ty się jeszcze złościsz. Nie złoszczę się, po prostu cała się kleję. Kurczę, o tym właśnie mówiłam. Syrop jest zbyt lepki. Wow, od razu zdecydowałaś się na więcej smakołyków? I znowu ci się poszczęściło. Tym razem dostaniesz słodką posypkę. O nie, teraz jeszcze ona się do mnie przykleiła. Jestem cała w posypce. Ale co w tym złego? Teraz jestem bardzo słodka i sama smakuję jak cukierek. Jest super! Cieszę się, że ci się podoba. Czas, żebym przeszedł do Lili. Muszę wcisnąć taki przycisk, żeby nie dostać jakiegoś paskudztwa. Podoba mi się żółty kolor. Mam nadzieję, że przyniesie mi szczęście. Masz rację, dostaniesz całą masę burgerów za wybranie tego przycisku. Tak przy okazji są pyszne. Sam już próbowałem. Wow, nie sądziłam, że będę miała tyle szczęścia. Wspaniale, najem się dosyta. Uważaj, żebyś nie przytyła od takiej ilości burgerów. Nic mi nie będzie. Muszę jakoś zjeść tę górę. Wiem, jak to zrobić. Zamiast jeść po jednym burgerze, zrobię z nich jednego wielkiego burgera. Właśnie tak. Co to jest? Skąd się wziął tak ogromny burger? To moja nowa konstrukcja. Zrobiłam największą i najsmaczniejszą wieżę na świecie. Chyba najwyższy czas, żebym ją zjadła. Myślę, że powinnaś być ostrożniejsza. Wygląda na to, że ta cała wieża zaraz się rozpadnie. Wszystko będzie okej. Ojej, ona drży! Przytrzymaj ją! Zaraz runie! Tak długo ją budowałam, a ona po prostu się rozleciała. To niesprawiedliwe. Trzeba było bardziej uważać, mówiłem ci. Dziewczyny, czas na kolejną rundę. Co by tu nacisnąć, żeby otrzymać pyszny smakołyk? Nie chcę jeść żadnych paskudztw. Mam nadzieję, że to zadziała. No, Lili wcisnęła czerwony guzik, a to oznacza, że do jej pudełka trafi cuchnący ser. W końcu się go pozbędę, leży tu od kilku godzin i zaśmierdza mi pokój.
Co to jest? Chciałam coś smacznego, a nie śmierdzącego. Zapach tego sera sprawia, że nie da się go jeść. Nawet nie zamierzam próbować. Wiesz co? Sam sobie jedz ten ser. Proszę bardzo. Smacznego! Nie na darmo całe dzieciństwo chodziłam na ping-ponga. Co tu się dzieje? Zatrzymam ten kawałek. Mam pomysł na genialny dowcip. Jeśli posmaruję go czekoladą, a potem udam, że to ciasto, to on na pewno to zje i wtedy się dowiemy, jak smakuje ten ser. Halo, może chcesz spróbować tort czekoladowy? No jasne, ale skąd wzięłaś tort? Przecież ci go nie rzuciłem. W sumie nieważne skąd, ważne, żeby dobrze smakował. Wygląda pysznie. Kupił to, ale on jest naiwny. Za chwilę będzie miał cuchnący oddech. To wcale nie jest śmieszne. Obraziłem się. Idę stąd. A idź sobie. Za to ja mam świetny ubaw. Suzy, teraz twoja kolej na naciśnięcie przycisku. Już? Ale nie chcę wylosować niczego paskudnego. Mam nadzieję, że dostanę coś dobrego. Po raz drugi wybrałaś właściwy przycisk. Zaraz dostaniesz pyszne żelkowe gałki oczne. Kto ich nie kocha. Wszyscy je kochają. Super, znowu mam szczęście. To niesamowite, jestem taka podekscytowana. Będę mogła spróbować pysznych żelków. To jest takie dobre. W każdym żelku jest słodki syrop. Ojej, niechcący ubrudziłam nim jeden z przycisków. Stop! Znowu nacisnęłaś guzik? Czyli dostaniesz dodatkowy przysmak. Czeka na ciebie cała masa mąki. O nie, tylko nie to. Nie chcę żadnej mąki. Nic nie widzę. Tak, to nic przyjemnego. Nawet ja jestem cały w tym pyle. Fu, ochyda. A według mnie to całkiem zabawne. Dziewczyny, która tym razem będzie pierwsza? Lili, ty zaczynasz. O nie, mam nadzieję, że to nie będzie nic obrzydliwego. Lepiej nacisnę guzik bez patrzenia. Dokonałaś niezłego wyboru. Wszyscy lubią kolę. Niestety muszę ci ją wylać prosto na głowę.
Częstuj się! Ale super! Mogę pić kolę. Mam nawet szklankę, ale ekstra. To nie wszystko. Werble. Zaraz wyciągnę z mojego kapelusza naprawdę coś specjalnego. Oprócz coli dostaniesz całą paczkę mentosów. Oczywiście musisz zmieszać je z kolą. Mentosy? To się źle skończy. To straszne, ja tu utonę, pomocy! Nie utoniesz! Ale ja muszę coś zrobić, bo kola pryska na mój garnitur. Uff, udało mi się. Lepiej się oddalę. Suzy, jesteś gotowa? Mam nadzieję, że moneta pomoże mi dokonać właściwego wyboru. Będzie co ma być. Uff, zaczynamy. No, Suzy tym razem znów ma szczęście. Za chwilę zostaniesz właścicielką tego uroczego stworzenia. Spójrzcie, jaki słodziak. Co to jest? O nie! To gryzoń! Ja się ich boję. On mnie zje! Ratunku! Pomocy, proszę! Zabierzcie mnie stąd! To straszne! Uff, muszę zaczerpnąć świeżego powietrza. Nie rozumiem, to wbrew zasadom. Wracaj do pudła. Ten potwór jest w moich włosach. Słabo mi. A masz, zaraz oberwiesz. Raczej ty, masz przechlapane. Uspokójcie się, musicie upiec papryczkę. Komuś z was zrobi się bardzo gorąco. Oczywiście będziecie gotować z zamkniętymi oczami. Niby jak mam to zrobić? Nie widzę nawet swojego nosa. Dzięki temu jest ciekawiej. Powodzenia. Mam nadzieję, że uda mi się wygrać. Nienawidzę ostrych przypraw. O nie, to ja muszę wygrać. Wydaje mi się, że wiem, jak to zrobić. Wystarczy, że zamienię czerwoną butelkę na fioletową. A tak w ogóle to jestem całkiem niezłym artystą. Kate, załatwię cię.
Jeszcze zobaczymy. Zdejmuję wam opaski z oczu, ponieważ wasze rysunki są już gotowe. Pozostaje tylko dobrze je wypiec. No myślę, że idzie mi całkiem dobrze. Co to jest? Dlaczego wyszedł mi bakłażan? To niesprawiedliwe. Tak, to raczej nie wygląda jak papryczka. No jasne, wygrywa dziś Kate. Hurra, tak myślałam. Dlatego właśnie ty dostaniesz tę pyszną papryczkę. Hurra, wygrałam! Co? Dobrze ci tak, trzeba było nie oszukiwać. Ale ja jestem uczulona na paprykę. Jedz szybciej. A, to straszne! To jest najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłam. Ojej, nie wiedziałem, że można pić mieszankę do pieczenia pancake'ów. Najwyraźniej papryczka była naprawdę ostra. Nawet nie mogę na to patrzeć. Ciekawe, jaka będzie nagroda w tej rundzie. Spodoba się wam. Zwycięzca otrzyma ogromnego pluszowego Pikachu. Wow, bardzo chciałbym dostać tę zabawkę. Wystarczy go narysować żółtą mieszanką. Mam lepszy pomysł. Aby mieć pewność, że Zak nie wygra, muszę odłączyć jego urządzenie od prądu. Dzięki temu mój naleśnik nie będzie miał konkurencji. Zwycięstwo mam w kieszeni. Zapomnij, nie masz pojęcia, jak fajnie rysuję. Mój Pikachu na pewno pokona twojego. Będzie ładniejszy, bardziej uroczy i bardziej żółty. Życzę powodzenia. Chętnie zobaczę, jak sobie poradzisz.
Cool.
No dobra, gotowi? Czas dobiega już końca. Pospieszcie się. To dziwne, dlaczego mój naleśnik się nie piecze? Przecież to miało spotkać Zaka. Może moja kuchenka jest zepsuta? Sprawdzę to. O nie! Przypadkowo wyciągnęłam swoją wtyczkę. Co ja zrobiłam? Czemu tak krzyczysz? Przez ciebie ogłuchłem. Wiem, co robić. Teraz sama wyglądam jak Pikachu. Jakiś naprawdę bardzo przerażający Pikachu. Czas się skończył. Pokażcie, co wam udało się upiec. Co sądzisz o moim makijażu? Wyglądam stylowo? Nie podoba mi się, to miał być naleśnik. Jak u Zaka. Naprawdę fajnie mu wyszło. Wygrywa tę rundę i otrzymuje Pikachu.
Super! Co? Ale ja tak bardzo się starałam. O nie, to okropne! Dlaczego nikt mi nie powiedział, że wyglądam tak strasznie? Muszę się natychmiast schować. Teraz nikt mnie nie zobaczy. I tak już cię wszyscy widzieliśmy. Zak, łap nagrodę. Witaj, przyjacielu. Od początku wiedziałem, że cię wygram. Jesteśmy jak prawdziwi muszkieterowie. Super, zgadzam się. Przestańcie walczyć, lepiej spójrzcie, co macie do narysowania. SpongeBob! Dokładnie, wszyscy go uwielbiają. Tak, dlatego to ja muszę wygrać. Zobaczymy, ja też bardzo lubię tę kreskówkę. Ale widać, że nie nadążasz za mną. Ja już prawie skończyłem. Wcale, że nie, bo idziemy łeb w łeb. No całkiem fajnie mi wychodzi. Okej, muszę jeszcze pomalować tułów na żółto. Hej, ty już przegrałaś. Nie mogę pozwolić Zakowi wygrać. Będę musiała dodać trochę musztardy do jego naleśnika. No ja już prawie skończyłem. Jeszcze troszkę tu domaluję. I gotowe. Dziwne, dlaczego moja mieszanka się nie ścina? Co się dzieje? I jakoś dziwnie to pachnie. I skąd tu tyle dymu? Fu, ochyda, to musztarda! Ale jak to się stało? Skąd się wzięła?
No!
Nie wiem nic na ten temat. Co mam robić? Nic, wasz czas się skończył. Kate wygrywa to wyzwanie. Hurra, wiedziałam! Co? To niesprawiedliwe. A masz! Niepotrzebnie to zrobiłeś. Masz przechlapane.
Sweet salty socks.
Ojej, jakie to gorące! Aż się dymi. Tym razem waszym zadaniem jest upieczenie popyta. Zwycięzca otrzyma go w nagrodę.
Cool.
Jeepers creepers.
Wow, na pewno wygram! Zak, nie dasz rady. Jeszcze zobaczymy. Załatwię cię. Muszę tylko zrobić kolorowe kółko. Zapowiada się naprawdę nieźle.
Cool.
A ja mam lepszy pomysł. Będę mądrzejsza. Żeby poznać dokładnie wymiary popyta, najpierw go zmierzę.
Bingo!
Idealnie. Powinno się udać. Trzeba zrobić bąbelki. Będą fajnie wyglądać na naleśniku. Dopiero zaczęłam, a już mi się podoba.
Myślę, że mój naleśnik wygląda całkiem spoko. Ale na pewno gorzej niż mój. No to się jeszcze okaże. Uwaga, kończymy. Czas zaprezentować wasze dzieła.
Jeepers.
Spójrz, mój jest lepszy, prawda? No, to rzeczywiście trudny wybór. Muszę się nad tym zastanowić. Mój jest lepszy! Nie, bo mój! Wiesz co? Lucy, żebyś się nie kłóciła, będę musiał zjeść twojego naleśnika. Podoba ci się? Mój jest teraz zdecydowanie lepszy. Tak nie wolno! To wbrew przepisom. Zobacz, co zrobił Zak. Zniszczył mój naleśnik. To prawda, nie można psuć cudzego naleśnika, Zak. Zostajesz zdyskwalifikowany. Lucy wygrywa. Hurra! Sprawiedliwość została wymierzona. Co? Tak nie można! Jej naleśnik wygląda o wiele gorzej, to nie fair. Ale teraz popyt jest mój. Wreszcie mogę się porządnie zrelaksować. Ale fajnie! No i się relaksuj. A ja mam pyszne naleśniki. Przynajmniej będę mógł coś zjeść. Mam w dodatku syrop. Uwielbiam naleśniki ze słodkim syropem. Pyszności. Wiesz co, Lucy? Czasami przegrana jest lepsza od wygranej. Palce lizać. Nowa runda, nowa runda! Ja bym się tak nie ekscytowała. Tym razem musicie narysować kupę. To dziwny wybór. To prawda, ale damy radę to zrobić. Nigdy wcześniej nie robiłam naleśników w kształcie kupy. No to ciekawe doświadczenie. A, jestem mistrzem! Moja kupa będzie fajniejsza. Wątpię. Żeby wyszło coś fajnego, nie wystarczy po prostu wylać ciasta. Trzeba dokładnie nim rysować. Tak jak ja. Spójrz. No moje dzieło wygląda zdecydowanie lepiej od twojego. Wow, twój naleśnik jest naprawdę niezły. Ale mój jest rewelacyjny. Pozwól, że ci to udowodnię. Proszę! Co? Jak to możliwe? Jestem prawdziwym mistrzem w robieniu naleśników. Zak, zdecydowanie wygrywasz tę rundę. Zak, zbyt wcześnie się cieszysz, zaraz pokażę ci prawdziwą kupę. Gratulacje! Fu, co to jest? Jesteś obrzydliwa! Kupił to! To przecież tylko Nutella! Jest pyszna i czekoladowa. Mam nadzieję, że to będzie coś smacznego.
Fu, zastanawiałam się, skąd ten paskudny zapach. Okazało się, że to ten śmierdzący ser. Tak, tym razem mamy pecha. Chociaż? Dziwne, mój kawałek prawie wcale nie pachnie. Tak, to prawda. Mój z kolei śmierdzi nie do zniesienia. Nie wytrzymam z tym zapachem. Muszę ścisnąć nos spinaczem. A co ze mną? Na mnie też czeka ten ohydny ser. Nie dam ci mojego spinacza, bo inaczej się uduszę. Radź sobie sama. Poza tym zaraz zjem mój czekoladowy ser, a ty mnie rozpraszasz. Spróbujmy. Pachnie wspaniale. Ale pyszne. Mój ser pachnie wspaniale i smakuje równie dobrze. Daj mi spróbować. Spójrz, jakie paskudztwo na mnie czeka. Zlituj się nade mną. Oczywiście, że tak. Zawsze jestem gotowa się z tobą podzielić. Ej, myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. Naprawdę myślałaś, że dam ci mój pyszny ser? Nie ma mowy. Sama sobie z nim poradzę. Nie marudź, tylko jedz swojego śmierdziela. Kurczę, chyba się rozchoruję, jak to zjem. Ale i tak muszę spróbować. Fu, to jest ohydne. To najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłam. Nie tknę tego więcej. Nie, nie, zasady są jasne. Każdy musi zjeść ser, nawet jeśli jest naprawdę obrzydliwy. Wymyśliłam, co mi pomoże. Potrzebuję syropu. Mam nadzieję, że pomoże choć trochę zniwelować zapach tego sera. Ale wymyśliła. I jak? Smakuje ci? Smacznego! Jeszcze się ze mnie nabijasz? Dam ci nauczkę. I co? Smakuje ci teraz? Za co? Wow, ale fajnie! To jest prawdziwy domek dla lalek. Marzyłam o nim, odkąd byłam małą dziewczynką. Ja też mam domek, ale nie wygląda jak domek dla lalek.
Yummy.
A, jest zrobiony z czekolady, więc nie będę mógł się bawić, ale będę mógł go zjeść. A ja nie jestem głodna. Wolę się dobrze bawić, niż napychać żołądek.
Yeah!
Ale fajne laleczki.
Awesome!
Czekolada jest pyszna.
Hello.
Ale zabawa też jest fajna. Mam dziwny, ale myślę, że całkiem super pomysł. Chciałbym zamieszkać w tym czekoladowym pałacu. Ale muszę się zmniejszyć. Czy mogę prosić o magiczny eliksir?
What's the matter with you?
Żebym się skurczył. Proszę. Świetnie. Dziękuję bardzo. Teraz spełnię moje marzenie. Ciekawe, czy to naprawdę zadziała.
Okay.
Ekstra! Nawet nie wiedziałem, że takie mikstury istnieją. Muszę się wprowadzić do tego ładnego domku. Już czuję, jak moje wnętrzności się kurczą. Ojej, tu się dzieje jakaś magia. Prawdziwa magia. Teraz mogę mieszkać w tabliczce czekolady, a ty nie. Mogę też spać na czekoladowym łóżku. Chociaż dlaczego miałbym tu spać? Lepiej to zjem. Wszystko jest z czekolady i wszystko jest pyszne. Ale nie nasycę się tym kocem. Chcę więcej. Zjem to ogromne lustro. Chyba jestem w raju. Nigdy nie sądziłem, że super jest być takim malutkim. To najfajniejsza rzecz, jaka kiedykolwiek mi się przytrafiła. Mogę jeść wszystko, co tutaj jest.
Mmm, yummy.
Ale to jest pyszne. Ojej, chyba kończy się ta bajka. Żegnaj, mój czekoladowy domku. Coś ty zrobił? Dlaczego zepsułeś mój domek? Przecież nie zrobiłem tego specjalnie. Nie kłam. Wiem, że zrobiłeś to celowo. Chociaż wiesz co, ten widok mi wszystko wynagradza. Nawet mój domek. Twoja pupa wygląda przezabawnie. To tak jakbyś <laughs> dopiero co skorzystał z toalety. Co? Jak to się stało? Dlaczego mi nic nie powiedziałaś? Trzeba coś z tym zrobić. Mam nadzieję, że jest tam coś fajnego. Więc spójrzmy. O nie, to oczy! Dobra, cicho. Najpierw musimy sprawdzić, z czego są. Są jadalne! Naprawdę! Super! Ja mam czekoladowe! Ale to fajne! Też bym chciała mieć tyle czekolady. Tyle czekolady i wszystko dla mnie. Ekstra! Jestem zachwycona. Ale to jest pyszne. Może ja też spróbuję. Nie, masz swoje. Racja, mam. I bardzo lubię żelkowe gałki oczne. Ale czekoladowe też bym chciała. Chyba wiem, jak zdobyć czekoladowe oko. Jest na to jeden sposób.
I po wszystkim. Teraz cała czekolada jest moja. Miała rację. Jest pyszna. No hej, Jess, jestem. Czy jest coś, co chciałabyś mi powiedzieć? Mam do ciebie kilka pytań. Dlaczego jesz moją czekoladę? Poradziłam sobie na medal. Pozbyłam się Jess i odzyskałam czekoladę. Świetna robota. Wow, nowa klawiatura. Mogę używać jej do grania w gry. Ekstra! Tylko byś grał. Ja też mam klawiaturę, ale myślę, że jest fajniejsza niż twoja, bo jest czekoladowa. Na pewno nigdy nie miałeś czekoladowej klawiatury. A ja mam. Muszę się tylko przekonać, czy dobrze smakuje.
Okay.
Nie tylko ładnie wygląda, ale jest też smaczna. Mam ochotę to wszystko zjeść do ostatniego kawałka.
Yummy.
Ale mam farta. Ja też wypróbuję moją nową klawiaturę. Można obejrzeć coś na YouTubie. Oczywiście multido, najfajniejszy kanał z challenge'ami. Zawsze ich podziwiam. A teraz nadszedł czas na małą grę. Przecież głównie do tego służy ta klawiatura. O, już grasz? No dawaj, na prawo. Weź to, tak. Wejdź, wejdź tutaj. Świetnie. Nie sądziłam, że granie w gry jest takie emocjonujące. Może pozwolisz mi też zagrać? Zrobię to tylko wtedy, gdy dasz mi czekoladę. Czekoladę? No dobra. No to trzymaj, graj. Tak, super ci idzie. Wiem, nauczyłam się od ciebie. A masz. Wygrałam, chcę jeszcze. Stój! Ja zacznę pierwsza. Co ja mam z tym zrobić? Po co mi jeden but? Może jest jadalny? Nie wiem. No, trzeba spróbować. Nie, tego nie da się jeść. Co za ohyda. Smacznego. Ciekawe, co ja mam. Ojej, mam większego farta niż Jess. Mój but jest ładniejszy i smaczniejszy. No i... nic, tylko że ja mogę go zjeść, a ty swojego nie.
Jeśli tak dobrze smakuje, to daj mi spróbować. Jesteśmy przyjaciółkami. Nie ma mowy. Proszę, proszę. Nie, nie, nie i jeszcze raz nie. Chociaż cukierka. Albo obcas. Nie. Tylko polizać czekoladę. Proszę. Nie. Tak? To pożegnaj się ze swoim butem. Nie, co ty robisz? To było takie pyszne. To za karę, że jesteś taką chciwuską. O, przykleił się nawet kawałek czekolady. Super. Twój but jest naprawdę smaczny. Wszystko zniszczyłaś.